Ray has gone bye-bye, Egon.
Ray zupełnie sfiksował. Co masz w zanadrzu?
What have you got left?
Sorry, Venkman.
Przykro mi, ale jestem zbyt przerażony, żeby myśleć racjonalnie.
Terrified beyond the capacity for rational thought.
Oh, no. Mother puffer bucket.
Pierdzielony drań.
Nobody steps on a church in my town!
W moim mieście nie wolno deptać kościołów.
1, 2, 3,
Raz, dwa, trzy. Pieczemy go.
Funny us going out like this.
Zabawne, zginiemy tak głupio, zabici przez 30-metrowego piankowego marynarzyka.
Killed by a 100-foot marshmallow man. We've been going about this all wrong.
Może podeszliśmy do niego niewłaściwie.
This Mr. Stay Puft is okay. He's a sailor.
To miły gość, marynarz, wystarczy załatwić mu dupę i wszystko będzie grało.
He's in New York. We get this guy laid, we won't have any trouble.
I have a radical idea.
Mam dość radykalny pomysł.
The door swings both ways.
Każdy kij ma dwa końce.
We could reverse the particle flow through the gate.
Można by odwrócić przepływ cząstek przez bramę.
How?
Jak?
We'll cross the stream.
Krzyżując strumienie.
Excuse me, Egon. You said crossing the streams was bad.
Wybacz, Egon, ale mówiłeś, że strumieni nie wolno krzyżować.
Cross the stream.
Skrzyżować strumienie.
You're going to endanger us.
Chcesz ryzykować życie nas wszystkich i naszej klientki?
You're going to endanger our client, the nice lady who paid us in advance before she became a dog.
Tej miłej pani, która nam zapłaciła, a potem zamieniła się w psa?
Not necessarily. There's definitely a very slim chance we'll survive.
Niekoniecznie. Jest jedna niewielka szansa, że przeżyjemy.
I love this plan. I'm excited to be a part of it.
Wspaniały plan. Wprost nie mogę się doczekać.
Let's do it.
Zaczynamy.
Job is definitely not worth another 5 a year.
5000 rocznie więcej to stanowczo za mało.
All right.
See you on the other side, Ray.
Do zobaczenia po tamtej stronie, Ray.
Nice working with you, Dr.
Miło mi się z tobą pracowało, doktorze Venkman. Gazu, Spengler. Winston.
Are you all right?
Jesteś cały?
Yeah.
Venkman.
Spengler.
Spengler! Venkman! Spengler!
Spengler.
Oh, Spengler. Oh, are you okay?
Jesteś cały?
I feel like the floor of a taxi cab.
Jestem brudny jak podłoga w taksówce.
Frankie!
Dzięki Bogu.
Oh, thank God. You okay?
Wszystko w porządku?
All right.
Tak.
You all right? I'm all right. You all right?
A co z tobą?
Yeah.
Wszystko gra, a ty jak?
You okay? Fine.
Dobrze.
Oh, smells like barbecued dog hair.
Śmierdzi pieczonym psem.
Oh, Venkman. Oh, Venkman, I'm sorry.
Przepraszam, Venkman.
I'm sorry.
Przepraszam, zapomniałem.
I just forgot. Look!
Patrzcie.
Somebody turn on the light!
Niech ktoś włączy światło.
Help somebody!
Go check on that little guy.
Zajmijcie się tym małym.
What happened?
Co się stało?
Oh. Oh. Oh, where am I?
Gdzie jestem?
Oh.
Cześć.
Be all right.
Boy, the superintendent's gonna be pissed.
Administrator się wkurzy.
Are you okay?
Dobrze się pan czuje?
Who are you guys?
Kto wy jesteście?
We're the Ghostbusters.
Pogromcy duchów.
Who does your tax?
Kto wam prowadzi księgowość?
You know, Mr. Tully, you are a most fortunate individual.
Miał pan wiele szczęścia.
I know.
Wiem.
You have been a participant in the biggest interdimensional cross-rip since the Tunguska blast of 1909.
Brał pan udział w największym połączeniu dwóch wymiarów od czasów meteoru tunguskiego w 1909.
Felt great.
We'd like to get a sample of your brain tissue.
Wspaniałe uczucie. Chcielibyśmy pobrać próbkę pańskiej tkanki mózgowej.
Okay.
Zgoda.
I love this town!
Kocham to miasto.
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? If it's something weird,
Reżyseria Ivan Reitman.
who you gonna call?
Scenariusz. W rolach głównych.
I ain't afraid of no ghosts.
If you're seeing things running through your head, who can you call? An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call?
Nikt nie chce ze mną przeprowadzić wywiadu? Ja też tam byłem.
I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Who you gonna call? If you're all alone, pick up the phone and call.
Zdjęcia.
I ain't afraid of no ghosts. I hear it likes the girls. I ain't afraid of no ghosts. Who you gonna call? If you've had a dose of a freaky ghost, baby, you better call.
Muzyka.
Let me tell you something. Bustin' makes me feel good. I ain't afraid of no ghosts.
Wersja polska ITI Home Video. Tekst Magdalena Balcerek. Czytał Leszek Sznyter.